Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami dzisiaj z Pepco. I pamiętajcie, jeżeli nie subskrybowaliście mojego kanału, możecie zrobić to teraz. Lecimy do 9000 subskrypcji. Słuchajcie, jestem po prostu w szoku, niedługo 10 tysięcy, więc po prostu no szok, szok, jest to dla mnie szok. Dobra, lecimy z przeglądem dzisiejszym. Na początek mamy tutaj takie ogrodowe lampki za 30 zł. 20 LEDów jest w środku, światło ciepłe. Tu mamy zadyszkę, takie domki. Następnie, co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, tu mamy takie kuleczki i one kosztują 25 zł. Solarne lampki 2, 4, 6 sztuk i one wyglądają tak. Wbijacie je sobie w ziemię i one na słońcu się naświetlają i później Wam przepięknie świecą. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? O, myślałam, że to jakaś nowość. Nie wiem w sumie, czy to nowość, ale nie wiem, czy to w ogóle powinno tutaj leżeć, bo to chyba z rzeczy szkolnych. No ale dobra. Jak już wzięłam w rękę, to pokażemy. 8 zł. Piórniczek. Ale może być kosmetyczka do jakichś kredek, do ust, do oczu. Różnie można wykorzystać. I zobaczcie, ile jest przepięknych już takich wyjazdowych rzeczy w Pepco. I podusie, nie podusie. Pamiętajcie, że wszystko to jest już u mnie na kanale. Lecimy dalej. Rozpoczyna się sezon tarasowy, balkonowy. I zobaczcie, możemy zakupić sobie za 15 zł takie fajne wiadereczko i tu mamy w kolorze kremowym, ale również jest w kolorze białym. Fajnie posadzić w nich jakieś kwiaty i będzie to pięknie wyglądało. 15 zł kosztuje ta konewka. Powiem Wam szczerze, że sama zastanawiałam się, czy nie kupić sobie na taras i po prostu nie zasadzić sobie tutaj jakichś kwiatków, żeby ładnie wyglądało, bo bardzo fajna ta konewka. No muszę się jeszcze zastanowić. A tu dalej mamy również takie wiadereczka, tylko troszeczkę mniejsze. Możecie sobie wsadzić tutaj miętę, bazylię, jakiś tymianek, jakieś zioła, a możecie sobie po prostu wrzucić tutaj kwiatka i one są po 5 zł. Zobaczcie, bardzo fajne, ładnie naprawdę się prezentują. Ja na przykład widzę zioła w takich wiadereczkach, ale można wrzucić sobie co tam tylko chcecie. Pokażę Wam również taki stojak na kwiaty za 130 zł, przepraszam, za 130 zł i on jest taki składany.
Powiem Wam szczerze, fajnie wygląda, ale chyba bałabym się, że nie wiem, mój syn kopnie piłką, bo potrafi kopać <laughs> piłkę czasami w domu i po prostu to się przewróci. Dobra, te wszystko Wam pokazywałam. Tu jeszcze raz Wam pokażę, bo ostatnio stały panie w Pepco i się zastanawiały, do czego to jest. To się po prostu można sobie zrosić twarz tą wodą, która jest w środku. Dobra, mamy następną buteleczkę. Tej jeszcze nie pokazywałam, kosztuje 15 zł. Tu mamy taką. Tu jest kosmetyczka. Kosmetyczka kosztuje 15 zł. Tak się prezentuje. Na jakieś bidony czy na cokolwiek. Dobra, odkładamy. Jest tego naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Łopatki. Łopatki i grabki za 15 zł. Ale są również kolorowe. I te kolorowe kosztują 7 zł. 3 sztuki. Tu mamy takie, a tu mamy takie pastelowe dla dziewczynki na przykład. Tu mamy żaróweczki za 10 zł. Wrzucamy dwie baterie i te żaróweczki przepięknie świecą. Idziemy dalej. I tu mamy, zobaczcie, jakie fajne koszyczki. Najpierw pokażę Wam cenę, 25 zł. I tak one się prezentują z takimi rączkami. Jest dużo rzeczy z tej serii, lampy, podkładki. Nawet ostatnio Wam pokazywałam nowość, kwadratowa podkładka, chyba nawet wczoraj w przeglądzie. Także można naprawdę dużo rzeczy sobie zakupić. 15 zł kosztuje taki koszyczek, po prostu bez żadnych rączek, bez niczego. Można coś sobie tutaj wrzucić, jakieś, no wszystko po prostu. Co tam sobie wymyślicie. Przechodzimy dalej. Dalej mamy również wszystkie takie dekoracje w stylu boho. I fajnymi nowościami, które weszły niedawno, są takie osłonki, które kosztują 20 zł. Są również świetne lustereczka drewniane, zobaczcie, za 15 zł. Bardzo fajne. I te <laughs> koszyki, z którymi się ostatnio męczyłam, żeby to wyciągnąć. I ten koszyk kosztuje, poczekajcie, bo coś tutaj nie współpracuje ze mną, 25 zł. Także taki przepiękny koszyczek.
Przeskakujemy dalej. Dalej mamy szklaneczki. Tu mamy zwykłe takie szklaneczki, 3 sztuki, 240 ml i one kosztują 5 zł. Także wychodzi złoty 67 za szklankę. To są takie zwykłe szklaneczki białe. Następnie mamy dwie większe, 350 ml i one kosztują 6 zł. Tak się prezentują z boku. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy szklaneczki o pojemności 270 ml, również dwie sztuki, do jakiejś latte, mokki za 8 zł. Fajne, nawet można wrzucić jakieś lody, fajnie będzie to wyglądało. Dobra, co my tam jeszcze mamy? Pokażę Wam jeszcze kubeczki. Tu mamy taki kubeczek przeźroczysty, dosyć spory, kosztuje 5 zł. Tu mamy następny. Następny jest ten z takim podwójnym szkłem i on kosztuje 15 zł. A tu na końcu mamy takie szklaneczki już bez żadnej rączki. Słuchajcie, zamierzam kupić sobie te szklaneczki. Dajcie znać, jak ktoś ma. Kosztuje 15 zł. Czy nie wlewa się w zmywarce, na przykład przy zmywaniu woda do środka, bo czasami też tak bywa. Słyszałam. Ja mam inne, trochę mniejsze, u mnie się akurat nic nie dzieje. Ale dajcie znać, bo chciałabym zakupić. No i dobra, słuchajcie, któraś z Was chciała zobaczyć, jak te lampeczki świecą w nocy. Pokazywałam, jak wyglądają w dzień. Także tak wyglądają w nocy na pierwszej opcji, a druga opcja jest opcja mrygania, więc one tak mrygają sobie po prostu.
Słuchajcie, jeszcze zapomniałam, byłam w Rossmannie i zakupiłam sobie taką żelową hennę do brwi i rzęs. Polecam Wam, bo jest naprawdę bardzo fajna, bardzo ładnie wygląda i mi przynajmniej długo się trzyma ta henna. No i oczywiście możecie sobie użyć ją wiele razy. Poczekajcie, za chwilę tu ją Wam pokażę, jak to wygląda. Tu macie takie pudełeczko, <laughs> tak się śmieję, że to jest mini miska dla psa. Macie szpatułkę. Ojejku, wszystko mi tu leci. Szpatułkę z takim grzebyczkiem i tu taką jak do patyczek do uszu. I takie dwie buteleczki. Fajnie możecie sobie to za każdym razem zakręcić i użyć nie tylko jeden raz. Perfuma, którą uwielbiam. Mój mąż używa tej perfumy i ona jest dla nas po prostu numerem 1. Z tych akurat z Jaguara dla nas najfajniejszy zapach. I wzięłam sobie do spróbowania Słuchajcie, z Dermiki, ceramidowa woda micelarna z francuską wodą termalną do demakijażu twarzy, oczu i ust. Skóra sucha i delikatna. No i słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie dobre. Jak macie coś, jak miałyście coś z tej firmy, to dajcie znać, czy to jest fajne. Spróbuję na moją twarz naczynkową i zobaczymy, co to będzie. No dobra, teraz już chyba wszystko.
Taki dzisiaj pokręcony ten przegląd, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie, a jak macie ochotę oglądać więcej i częściej, wciśnijcie sobie dzwoneczek. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.